Szanowni Państwo, witamy. Obok mnie pan poseł Grzegorz Braun, poseł ziemi rzeszowskiej. Po mojej prawej stronie Jacek Ćwięka, przewodniczący Korony, Konfederacji Korony Polskiej z Rzeszowa, Piotr Heszen, Komitet Polityczny Korony. Dzisiaj poruszymy temat rozdźwięku pomiędzy tak zwanymi prawicowymi rządami a ich stosunkiem do Kościoła katolickiego w kontekście różnych sanitarnych prześladowań. O konkretach zaraz kolega powie. Ja w nawiązaniu do tego tematu chciałem poruszyć tylko króciutko taki wątek historyczny. Dzisiaj rocznica Chocimia 1621. Wtedy nie było prawicy, lewicy. Było centrum właściwe, wokół którego całe życie społeczne i polityczne się obracało i otóż wówczas potrafiono pójść po rozum do głowy w obliczu rozmaitych trudnych sytuacji. To do jakiej głowy? Do głowy mianowicie świętego Stanisława Kostki, dyplomata Zygmunta III Wazy, został wysłany do Rzymu po tą relikwię, co koń wyskoczy, tam się udał i następnie wrócił z nią. To zwycięstwo, pomijając wszystkie inne szerokie aspekty, jest przypisywane wstawiennictwu świętego Stanisława Kostki. No to taki wzorzec, bo zadajmy sobie pytanie, jaki stosunek do tego typu pomocy mieliby dzisiejsi rządzący, czy czcigodnej relikwii założyliby magiczną maskę, czy kazaliby ją dezynfekować, gdzie szukaliby pomocy? Czy w Rzymie, czy raczej w tym takim antyrzymie u rozmaitych Gatesów i tego typu postaci. A teraz jeszcze tylko jedna uwaga, że ten numer, który się nie zdezaktualizował, jest do pobrania na naszej stronie konfederacjakoronypolskiej.pl. Tam bardzo szczegółowe opisy tego epizodu i wielu innych ciekawych. Zapraszam kolegę Jacka Ćwiękę.
Szanowni Państwo, rząd Zjednoczonej Prawicy, a zwłaszcza Solidarna Polska, z panem ministrem Ziobro i z panem ministrem Warchołem na czele, chwalą się, że stają w obronie Kościoła i katolików w Polsce. Tymczasem fakty, jakie widzimy na co dzień, przeczą temu, są zdecydowanie odmienne. Ja podam kilka przykładów prześladowania Kościoła przez obecne władze, przez obecne urzędy, które ma miejsce na terenie Podkarpacia. Mianowicie jeszcze się ciągną sprawy prześladowania księży i wiernych Kościoła katolickiego z czasów tak zwanej pandemii. Jest przykład księdza w parafii Borki Nizińskie, niedaleko Mielca, który to został Została na niego nałożona kara administracyjna przez Powiatowego Państwowego Inspektora Sanitarnego w Mielcu w wysokości 5000 zł tylko za to, że odprawił mszę świętą, a urząd twierdził, że ksiądz był wtedy na kwarantannie. Przy czym ten ksiądz nie wiedział, że miał być na kwarantannie, ponieważ nikt go o tym nie poinformował. To jest jeden z przykładów. Ksiądz do tej pory ma wytaczane sprawy administracyjne przez miejscowy sanepid i wezwania do zapłacenia kolejnych kar, wysokich kar, mimo tego, że wojewódzki sanepid uchylił te kary wcześniej nałożone przez sanepid powiatowy. Pan inspektor powiatowy sanepidu w Mielcu, pan Grzegorz Burek, ewidentnie walczy z Kościołem, ewidentnie walczy z księżmi, mimo tego, że jest urzędnikiem państwowym tej władzy, która mieni się jako obrońcy Kościoła. Przykładów takich jest więcej. Na Podkarpaciu są znane przykłady księży, którzy byli ciągani po sądach za to, że na przykład nie policzyli wiernych w kościele albo nie stosowali się do nakazu zamaskowania. Są to przykłady przytaczane przez stowarzyszenie, jakie funkcjonuje na Podkarpaciu, Stowarzyszenie Europa Tradycja, które już wielokrotnie wzywało parlamentarzystów i rządzących do tego, aby przyjrzeli się tej sprawie, żeby zaczęli reagować na te ewidentne przykłady prześladowania katolików, prześladowania księży. Na te wezwania odpowiada poseł Grzegorz Braun. Te wezwania Stowarzyszenia Europa Tradycja nie pozostają bez odpowiedzi. Tutaj jest pismo, które pan poseł przekazuje do wszystkich parlamentarzystów z Podkarpacia, ale nie tylko, w tym celu, aby w końcu zajęli się tą sprawą i realnie zaczęli bronić katolików w Polsce. Przekazuję głos panu posłowi Grzegorzowi Braunowi.
Szczęść Boże. Szanowni Państwo, tak jest. Odpowiadam na wezwanie Stowarzyszenia Europa Tradycja. Bardzo dziękuję stowarzyszeniu za to, że pozostaje czujne i wyczulone na przypadki szykanowania, nękania, prześladowania Kościoła w Polsce. O ironio, u nas na Podkarpaciu, w tym mateczniku katolicyzmu i mateczniku formacji prawicowych, o ironio zarządów Zjednoczonej Łże Prawicy. Przyjmuję to wezwanie, nie pierwsze, obawiam się, że nie ostatnie, i kieruję list do moich kolegów, koleżanek parlamentarzystów z Podkarpacia.
Przytaczam znane mi przykłady, a znane mi z autopsji, ponieważ towarzyszyłem kapłanom województwa podkarpackiego ciągniętym przed sądy, nękanym przez sanepidy pod pretekstem walki o zdrowie publiczne, pod pretekstem walki z pandemią. Moja korespondencja z urzędami, moje interwencje w tych sprawach to już dłuższa historia. Zahacza ona także o przypadki dyskryminowania, nierównego traktowania podmiotów katolickich współorganizowanych przez kapłanów naszej diecezji, naszej sąsiedniej diecezji, nierównego traktowania tych podmiotów na rynku, w przestrzeni gospodarczej, nierównego traktowania, a więc dyskryminacji ze strony Urzędu Marszałkowskiego, ze strony rozmaitych innych instancji. I w tych sprawach poczuwam się do obowiązku i tą drogą stąd, z gmachu Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, odpowiadam na sygnał alarmujący ze strony Stowarzyszenia Europa Tradycja. Kłaniam się czcigodnym księżom, czcigodnym pasterzom i arcypasterzom diecezji w naszym regionie. I szanowni państwo, stwierdzam to jako fakt niezbity. Łamany jest konkordat, łamane są rozliczne inne prawa, te, których stosowanie pod pretekstem walki z mniemaną pandemią było naciągane do tego stopnia, żeby właśnie skutkowało to ingerencją w prywatność, ale także w suwerenność Kościoła na polskiej ziemi. I to jest sygnał wysoce alarmujący, dlatego że jeżeli by Kościół katolicki, będący, jak to przypomniał kolega Piotr Heszen, będący istotnym rdzeniem i fundamentem naszej państwowości, naszej cywilizacji, ten Kościół, który cywilizacji nas uczył i budować państwo i prowadzić sprawy państwowe, uczył nas przez wieki. Gdyby miał nie być bezpieczny na polskiej ziemi, no to szanowni państwo, jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. Jak trwoga, to zwykle do Boga. Tak jak właśnie przed Wiktorią Chocimską 400 lat temu. No ale pytanie, Czy z podniesionym czołem <clears throat> będziemy mogli przyzywać tej pomocy, jeżeli Kościół w Polsce jest nękany, szykanowany, prześladowany na rozmaite sposoby. Nie będę tu przytaczał już większej liczby szczegółów tych kuriozalnych postępowań, ale stanowczo się temu sprzeciwiam i wzywam moich kolegów, koleżanki, posłów, senatorów, także urzędników, wojewodę, marszałka województwa do tego, żeby położyli kres tym bezprawnym, powtarzam, bezprawnym praktykom. Nie chodzi tutaj o specjalne traktowanie, nie chodzi tu o uprzywilejowanie, chodzi właśnie o to, żeby nie dyskryminować, szanowni państwo, ludzi Kościoła, kapłanów, wiernych, także biskupów, którzy nawet jeśli nie bezpośrednio, no to podlegają temu ciśnieniu, temu nękaniu. Czekam na <clears throat> wiadomości od zwłaszcza tych posłów, kolegów, którzy pełnią dzisiaj stanowiska ministerialne, którzy odpowiadają za stan, przepraszam za słowa, stan prawa i sprawiedliwości na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, są do tego w sposób szczególny powołani nie tylko w wymiarze moralnym, ale także prawno-ustrojowym. Dość szykanowania, nękania, prześladowania Kościoła na Podkarpaciu i jak Polska długa i szeroka. Dziękuję za uwagę. Czy są pytania? Nie widzę, nie słyszę. Odsyłam do tej korespondencji, której zapewne ciąg dalszy nastąpi. Stowarzyszenie Europa Tradycja może liczyć na mnie osobiście we wszystkich tego typu potrzebach. Kłaniam się, z Panem Bogiem. Dziękuję.